Nowelizacja Kodeksu pracy wprowadzający badania trzeźwości i obecności na narkotyki oraz pracę zdalną wymusza aktualizację dokumentów RODO w firmie. Wynika to z obowiązku artykułu 24, gdzie do obowiązków administratora jest, że środki, które wdrożył, są w razie potrzeby poddawane przeglądom i uaktualniane. W tym oczywiście wymieniona w rozporządzeniu polityka ochrony danych. To są podstawowe dokumenty, które należy chronić. Ale tak naprawdę jakie to dokumenty musi chronić firma i jak je aktualizować? Tutaj sobie znaleźliśmy w internecie pierwszy z brzegu artykuł, który wymienia, jaka dokumentacja powinna być prowadzona w firmie wynikająca z rozporządzenia RODO, które tak naprawdę nie w pełni określa wyraźnie i jasno, co pracodawca ma prowadzić. Ale tutaj wymieniają rejestr czynności przetwarzania, zgłoszenie naruszeń, rejestr naruszeń ochrony danych, ocenę skutków dla ochrony danych osobowych. Czyli omówmy sobie po kolei te dokumenty. Rejestr czynności przetwarzania. Co modyfikujemy w tym rejestrze? No przede wszystkim te czynności przetwarzania, które Kodeks pracy rozbudował. Na pewno czynność przetwarzania, czyli badanie na trzeźwość i obecność narkotyków, to nie jest jakaś nagle pojawiająca się czynność w ramach przetwarzania danych osobowych. Tą czynność w rejestrze nazywam prowadzenie dokumentacji osobowej pracowników, bo tak naprawdę to jest globalna działalność kadr, w której prowadzi się teczki akt osobowych pracowników na różnej podstawie prawnej. I tutaj w rejestrze czynności RCP wprowadzamy kategorię danych i aktualizujemy. Skąd pojęcie RCP, a nie RCP? Mamy tutaj wiele skrótów. Wprowadzając RODO, autorzy tej dokumentacji wprowadzili RCP, Rejestr Czynności Przetwarzania, jako słownik skrótowy.
Jest jeden jednak podstawowy problem. Kiedy wchodziło RODO, głównie RCP wszystkim kojarzyło się z rejestracją czasu pracy. I tak naprawdę w większości firm, jak ktoś mówi prowadzimy RCP, to mówi jaki rejestr czasu pracy, przecież my mamy, tak? Więc wprowadziło to ogromne zamieszanie. Na potrzeby, żeby rozróżniać ten dokument, wprowadziłem RCP, czyli rejestr czynności przetwarzania, aby nie było to to same. No, RCP tak się mocno przyjęło w firmach, że będzie ciężko ich przekonać, że taki jest skrót. No ale autorzy tych dokumentów, którzy wprowadzali, no tak sobie przyjęli, tak sobie już zostawiają. Ja używam skrótu RCP. Stąd to właśnie różnica, żeby jasno było napisane, o co nam dokładnie schodzi. Prawidłowa zasada jest taka, że wprowadzając skrót należy sprawdzić, czy wcześniej nie jest używany i dopiero wtedy dostosować skrót. No, ponieważ rejestr czasu pracy był dużo wcześniej wprowadzany i teraz jest obecnie elektroniczny, odbijamy dyskietką, ale przecież były firmy, które miały takie rejestry jeszcze wcześniej wprowadzane, zanim w ogóle powstało RODO albo większość ustawy o ochronie danych osobowych, no to musimy przyjąć za założenie, że ten skrót RCP ma pierwszeństwo. Więc ja używam RCP, żeby tutaj się nie gubić i nie mieszać z wyjaśnieniami. Kolejną pozycją, którą musimy zmienić w rejestrze czynności przetwarzania, jest monitoring wizyjny. Tak, będziemy musieli zmienić na pewno cel przetwarzania. Tutaj komu będziemy to udostępniać. Będzie na przykład przewodniczący komisji, która będzie badać trzeźwość, bo on będzie przecież oglądał potencjalne nagrania. Cel przetwarzania będzie trzeba dodać dodatkowy podcel tego przetwarzania, nie tylko zapewnienie ochrony mienia. Kategorie osób, tutaj żadnych zmian nie będzie. Poza wizerunkiem dojdzie jeszcze zachowanie, tak? I tutaj będzie inna podstawa przetwarzania. Musimy to tutaj uwzględnić w naszym rozważaniach. Kolejny monitoring to poczty i ruchu sieciowego, czyli monitoring, który będzie wynikał z pracy zdalnej. Tu też musimy zmienić przetwarzanie, kategorię danych, kogo dopiszemy, bo w tym monitoringu, pracując zdalnie z domu, może się znaleźć wiele tutaj informacji niekoniecznie potrzebnych.
Zmiana również będzie dotyczyć bezpieczeństwa teleinformatycznego, gdzie tutaj zmieni się dosyć sporo tutaj przypłynie, bo bezpieczeństwo teleinformatyczne przede wszystkim będzie wynikało z pracy zdalnej. No i też musimy tutaj skorygować w rejestrze czynności platforma programistyczna. Dlaczego akurat platforma programistyczna? Ponieważ w ramach platformy programistycznej są przetwarzane właśnie programy, na których ludzie występują zdalnie, jak Teamsy, czy na przykład inne oprogramowanie, w których pracownicy łączą się elektronicznie, wymieniają odprawy, tak, no bo jeżeli przy pracy zdalnej, to przecież kierownik musi jakoś przeprowadzić odprawę. Akurat to była czynność w ramach nazwana platforma programistyczna, bo to nie jest tylko jedyna taka platforma, tak, jest tutaj więcej zagadnień w to wchodzących. Takie przyjęliśmy sobie tutaj nazewnictwo. Kolejnym zagadnieniem będzie ocena skutków dla ochrony danych, czyli to, co wymieniliśmy w artykule 35 RODO. Dosyć ważny dokument. I tutaj oceny skutku będziemy mieć dwie. Ocenę skutku, czyli nasz standardowy dokument, który już omówiłem w poprzednim nagraniu, który akurat tutaj dotyczy badania trzeźwości i obecności na narkotyki, ale druga ocena skutków będzie musiała być przeprowadzona właśnie dla pracy zdalnej. Ze względu na charakter tej pracy zdalnej będziemy mieć dwie oceny skutków, które musimy zaktualizować. Pamiętamy, że ocena skutków będzie wpływać na zapisy polityki i analizę ryzyka. Po tej ocenie skutków musimy pamiętać jeszcze o zmianie innego dokumentu, jakim był test balansu, który wprowadziliśmy choćby do monitoringu systemów IT w obszarze przetwarzania. Mamy taki monitoring wprowadzony, ale jak wprowadzaliśmy ten monitoring, nie istniało pojęcie pracy zdalnej, nie była ta praca zdalna zrobiona i tutaj musimy jeszcze raz przeprowadzić test. Pamiętamy, że prawnie uzasadniony interes administratora możemy zacząć realizować dopiero po pozytywnym przejściu testu balansu. Jeżeli tego nie mamy, to nie przechodzimy. Jak podejść do tego w praktyce? W praktyce podchodzimy do tego, że robimy dwa testy balansu na monitoring systemów IT. Na monitoring systemu IT w miejscu pracy i monitoring systemu IT w pracy zdalnej w domu, kiedy pracownik będzie po prostu poza miejscem pracy i będzie pracował w domu, bo to będą dwa różne monitoringi, inne zadania, one się będą tutaj różniły. Natomiast co jest dosyć istotne w praktyce, stosując to zagadnienie, po prostu Łatwiej będzie nam odłożyć jakiś test balansu, tak, bo test balansu to tak naprawdę też pewna instrukcja postępowania. No i drugi test balansu oczywiście do monitoringu wizyjnego, tak? Musimy go też zmienić, dlatego że tam w ramach monitoringu wizyjnego może się znaleźć badanie trzeźwości. Jak to najlepiej zrobić? Najlepiej w monitoringu wizyjnym napisać nowy test balansu, dlatego że mogą się tam znaleźć właśnie zapisy zachowań ludzkich pod wpływem alkoholu lub narkotyków i to musimy zrobić. Natomiast nie ma tutaj takiego jakby osobnego, że możemy mieć to i to, bo musimy rozważyć całościowo monitoring wizyjny, bo miejsce pracy będzie to samo. To się będzie działo na terenie zakładu i to zmieniamy. Kolejny dokument, który wymaga aktualizacji, będzie analiza ryzyka. Tak? I na pewno tą analizę ryzyka będziemy musieli zmienić w tych samych czynnościach przetwarzania, w których zmieniliśmy zapisy rejestru czynności przetwarzania, czyli RCP. Mamy tutaj analizę ryzyka, zmieniamy, proszę bardzo, prowadzenie dokumentacji osobowej pracowników. To jest ocena do czynności przetwarzania danych, jakie tutaj mamy zagrożenia, tak? Czyli dopływają nam tutaj zagrożenia, może poskutkować dyrystymacją z tytułu odmowy pracy zdalnej. Do tej czynności dopiszemy jeszcze sobie: przetwarzane są dane dotyczące zdrowia w zakresie organizacji pracy zdalnej, tak, bo tam pamiętaliśmy, że osoby nie będzie można odmówić określonym osobom pracy zdalnej, na przykład opiekującym się osobami niepełnosprawnymi, czy na przykład albo rodzice zalegli, trzeba się nimi opiekować na okrągło, ale to będzie wymagało właśnie przetwarzania danych dotyczących zdrowia, czyli tutaj będą zagrożenia w tym aspekcie. Oczywiście te zagrożenia możemy sobie uszczegółowiać, ale jak powiedziałem, są zwolennicy rozbijania na atomy tych zagrożeń. Ja jestem zwolennikiem opisywania zagrożeń tak bardziej globalnie, na przykład w podatności jaśniej wytłumaczyć, o co chodzi. Na przykład mamy tutaj dwa razy przetwarzane są dane dotyczące zdrowia. Zagrożenie podobne, tak, czyli mamy tutaj zagrożenie w zakresie przetwarzania danych dotyczących zdrowia, czyli nie spełniamy którychś zapisów artykułu 5 RODO. Natomiast podatność tłumaczy, o co chodzi, tak, tu jest w procesie organizacji pracy zdalnej, czyli na przykład To podanie może źle wpłynąć, dostanie ktoś je do ręki i doczyta się, że rodzic czy ma ktoś niepełnosprawne dziecko, tak, a nie jest do takich danych dopuszczonych. W procesie badania trzeźwości, bycia pod wpływem narkotyków też może być tutaj podatność w całym tym procesie występująca. Oczywiście możemy wypisywać jaką podatność, tak, że na przykład zabezpieczenie monitoringu jest słabe, tak, każdy może przyjść, wpiąć w pendrive'a i sobie obejrzeć filmik, jak ktoś tam był pijany czy pod wpływem narkotyków szalał po korytarzu, zanim go komisja znalazła i zbadała, tak. Więc tutaj po prostu wiadomo, że musimy tej analizy ryzyka dokonać. Kiedy już wykonamy te wszystkie dokumenty, które sobie tutaj poprawiliśmy, pozostaje nam do zmiany jeden z najważniejszych dokumentów. To jest polityka ochrony danych osobowych. Najlepszym rozwiązaniem jest zapisanie w polityce, że politykę aktualizuje się również przez zapisywanie konkretnych procedur. To jest takie ciekawe organizacyjne rozwiązanie związane z tym, że procedurę wprowadza administrator danych, przeważnie jest to prezes, tak wprowadza sobie, natomiast politykę zatwierdza się uchwałą zarządu, czyli trzeba ją wprowadzić tak globalnie. No, wprowadzenie takiego dokumentu jest już bardzo kłopotliwe. Więc jeżeli mamy to globalnie rozliczone, to procedury sobie zapisujemy. Jeśli tego nie mamy, musimy zmodyfikować naszą politykę i wprowadzić ją oficjalnie. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tymczasowo wprowadzić procedury administratora danych osobowych, ale wtedy politykę trzeba zaktualizować, bo nie mieliśmy od niej odesłania. Polityka jest dokumentem wymienionym w RODO w artykule 24. Pamiętajmy o tych zmianach. Nowelizacja kodeksu już weszła, obowiązują wszystkie zmiany, natomiast trzeba dokonać zmian w tych dokumentach, żeby być w zgodzie z RODO.